Dzień dobry. Dziś opowiem, czym są i na czym polegają wstępne konsultacje psychologiczne dzieci i młodzieży. Jest to kilka do pięciu spotkań. Na pierwsze spotkanie zapraszam zawsze rodzica bądź oboje rodziców i na tym spotkaniu przeprowadzam pogłębiony, rozbudowany wywiad dotyczący dotychczasowego przebiegu rozwoju dziecka oraz rozmawiam na temat zgłaszanych trudności, problemu. Kolejne dwa, trzy spotkania to już spotkania z samym dzieckiem. Służą one zbudowaniu kontaktu, przeprowadzeniu diagnozy yy, i rozpoznaniu potrzeb dziecka czy też nastolatka. Ostatnie spotkanie to spotkanie podsumowujące z rodzicami, częściowo z dzieckiem. Na tym spotkaniu y, omawiam wnioski z konsultacji diagnostycznych oraz plan pomocy. Zapraszam do gabinetów Healthy Mind w Poznaniu na ulicę Słoneczną trzynaście. Patrycja Walenczak, psycholog dzieci i młodzieży.